Witam wszystkich. Dzisiejszy materiał na temat tego to kanistra kombi spod marki Stihla. Użytkuję go już od jesieni 2022, tak więc mamy tutaj już 3 lata. Tak więc po tym czasie myślę, że taką recenzję jestem w stanie wystawić, chociaż ja tutaj wypowiadam się jako amator, a nie jako profesjonalista, więc to trzeba mieć też na uwadze i tą opinię też kieruję głównie do osób, które zajmują się tym amatorsko, gdzieś tam na własny użytek. Zacznę może ogólnie na ten temat. Ten kanister jest dostępny w dwóch wersjach pojemności. Tutaj jest mniejszy, 3 litry na mieszankę paliwowo-olejową, 1,5 litra na olej do łańcucha. To jest ta mniejsza wersja, jest też większa, 5 litrów i 3. No ta większa już zapewne dla tych, którzy w lesie szaleją zawodowo. Taki mniejszy akurat dla kogoś, kto nieco mniej tych płynów zużywa. Dalej mamy wersję bardziej doposażone, czyli wyglądająca tak jak tutaj, czyli zestaw bańka plus te nalewaki, lub też mamy wersje tańsze, wyposażone, w których brak jest nalewaków, a mamy takie zwykłe. Do paliwa jest korek plus taka rurka spiralna. Do oleju mamy taki lejek. Ten lejek, powiem szczerze, jest bardzo fajny. Mimo wszystko prosty, ale dobrze się go używało. Tego lejka używałem też dosyć długo, zanim wyposażyłem się w ten nalewak. Zaś nalewak do paliwa mam od samego początku, można powiedzieć, także tak to wygląda. A jeszcze chodzi o ten nalewak do oleju. Względem tego tańszego uważam, że przeskok nie jest aż tak duży. Powiem tak, kupiłem go głównie z ciekawości, no bo ten mi wystarczał, ale chciałem potestować <clears throat> ten lepszy. No i powiem po czasie, że drugi raz raczej bym się nie decydował, zostałbym przy tym. On jest fajny, tutaj fajnie można sobie nim nalać. A ten też jest w pewien sposób wygodny, jednakże olej ma tutaj to do siebie, że lubi sobie spływać, spływać i też tutaj cały ten nalewak i bańka jest potem nieco uwalona. Trzeba też to czyścić. Zaś jeśli chodzi o paliwo, to jest tutaj sprawa zupełnie odwrotna. Nalewak ten tutaj o wiele lepiej sobie radzi Takie rozwiązanie jak tutaj podstawowe, no mamy to, można powiedzieć, w każdej najzwyklejszej bańce do paliwa, takiej, którą możemy kupić gdzieś tam na stacji czy w sklepie budowlanym. To jest trochę upierdliwe ogólnie. Raz, że musimy odkręcać to, przykręcać to, samo nalewanie też jest nieco niewygodne, ta rura jest taka sztywna raczej. Już wspominam to, że mieszanka ma tendencję do rozlewania się wszędzie, nie tam gdzie trzeba. Tankując sobie takim nalewakiem, wszystko pozostaje czyste, nic się nie przelewa, nie rozlewa. Przechylamy, naciskamy, leje się do pełna, nic nam się nie wyleje, puszczamy i sprawa jest załatwiona. Ja, jak mówiłem, mam ten zestaw od 3 lat, nie licząc tego drugiego nalewaka, który jest u mnie od niedawna. Tak powiem, że po dzień dzisiejszy wszystko spisuje się tak jak trzeba. Tutaj nic nie przecieka, nic się nie zacina. Jeśli chodzi o samą bańkę, zapomniałem wspomnieć, że mamy też takie opcje jak dołożenie sobie tutaj takiego uchwytu, jednego czy nawet dwóch, na jakieś tam pilniki, czy tam klucze serwisowe. Mi to akurat też nie jest potrzebne. Taki klucz to ja zawsze mam pod ręką, w kieszeni. Ostrzeniem zajmuję się jakby stacjonarnie w garażu, ale opcja taka jest. Widziałem na filmach, że też wielu profesjonalistów z tego korzysta. Bańka sama w sobie jest z dosyć grubego plastiku, dosyć mocnego. Ta bańka już niejednokrotnie latała wszędzie, gdzieś tam między gratami, między narzędziami i absolutnie nic się jej nie stało, nigdzie się nic nie przetarło. Gruby plastik sprawia, że bańka gdzieś tam pod wpływem temperatury nie nabrzmiewa, też nie wciąga się zbytnio. Oczywiście taki efekt występuje w mniejszym stopniu, ale nie na taką skalę jak w chociażby takich najprostszych banieczkach, najtańszych. No tutaj <laughs> nawet widać, że trochę ją zaciągło. A też wiemy, niektórzy właśnie na takich bańkach odmierzają sobie mieszankę paliwowo-olejową. I no, gdy nam taką bańkę wciągnie, to już te proporcje będą trochę rozjechane. A tutaj w miarę możliwości one będą się utrzymywać. Tutaj mamy skalę co pół litra i gdy sobie ją zalejemy, tą bańkę paliwem, tutaj ona jest w miarę przeźroczysta. Tutaj ilość płynu jest zauważalna, jest dobrze widoczna, o, w ten sposób. Zaś tutaj nie mamy dodatkowej skali na olej, czy jak w tych bańkach chociażby dodawanych do chińskich pił. Tutaj musimy sobie odmierzyć osobno. Ja tutaj stosuję po prostu strzykawkę zakupioną w aptece. To jest najlepsza opcja, moim zdaniem najbardziej pewna. I tak też każdemu polecam robić. No także, a jeszcze co do kosztów. Podstawowa bańka zdaje się kosztuje około 100 100 zł z groszami, wersja z nalewakami obydwoma, to koszt podchodzący już pod 200. Mowa o tej mniejszej, ta droższa, ta większa będzie nieco droższa zapewne. Ale mam też opcję kupienia tych nalewaków osobno. Wtedy koszt pojedynczej sztuki to jest około 50 zł. Czy to warto, czy to nie warto? Dla mnie warto osobiście. Nawet właśnie na te amatorskie, że tak powiem, podboje lasu. To jest opłacalne, kiedy idziecie, w jednej dłoni macie piłę, w drugiej banieczkę jedną zamiast dwóch. No to jest trochę lżej. Zawsze nie trzeba pamiętać o tej drugiej bańce, tylko mamy wszystko razem spakowane. No i jeszcze ten opcjonalny uchwyt na klucze i pilniki. To też może być dla niektórych niepodważalną zaletą. W tym materiale to by było chyba tyle. Także do usłyszenia. Cześć. Chociaż teraz tutaj za bardzo nic nie widać, bo ona stoi pusta. Zdążyłem ją właśnie opróżnić.
A jeśli sobie ją zalejemy, to wszystko tutaj ładnie widać. To wtedy obydwa te poziomy płynów są dobrze, dosyć widoczne.